O cholera! Dziad się wkurzył! Oj, baba! Kurde, puść mnie! Pies! Ty policjant! Bigo, bigo, bigo! Dawaj go! O kurde. No to wyszło. Siemanko ziomeczki, witam w drugim odcinku Crime Simulator. Jest z nami znowu Pablo. Witam serdecznie, Pablo.
Szczęść Boże.
I lecimy z tym dniem. Co dzisiaj w planach? Jaka robota? O tym wszystkim się przekonacie, także zaczynamy. Przed nocką sprawdźmy sobie zadania. Okej, nic nowego tutaj nie ma. Miasto to co zwykle. Rula tak zwana z <laughs> pierwszego odcinka startujemy i widzimy się na miejscu. My z Pablo na miejscu, także zaczynamy nockę oficjalnie.
Nocka oficjalnie.
Tak jest. Jaki dom w planach?
Pierwszy.
Nie no, dawaj jakiś kurde z przytupem trzeba.
No Jezu, no pierwszy. Mam, a nie małą.
Nie ma?
Nie ma. Czekaj, czekaj.
Ej, ona tu jest!
Ona tu jest.
I patrzy na mnie, bo dobrze to wie.
Policja mnie go... Po... Ej, weź ją pobij, chodź.
Czekaj, ja otwieram tutaj sejfik.
Policja mnie goni.
Dawaj ten, pilnuj, żeby nie szła tutaj.
Dobra.
Aha.
Wolno war.
Szybko war. Ty! Ona idzie?
Tak.
Nie, ona siedzi tu.
Tak, idzie. A nie, co tu policjant robi?
Policjant! Na, na zewnątrz jest policjant.
Prawie mi zauważy... Ej, zauważyła mnie. Ona tu idzie, chodź.
Ej, ona pranie idzie robić!
Oj, gonna do my...
Pranie idzie robić!
Gonna do my laundry!
Kurde!
Ja.
Zamykam się tu! Nie!
Debilu, uciekaj.
Nie mogę wyjść! Dobra.
A ona idzie, gonna do my laundry i się położyła spać.
Aha, i śpi. Co za baba.
Dobra, tam... Ej, tu pieniądze są.
Ty, bie, bierz to, bierz.
Cztery.
<laughs> Zatkałem okno. Patrzcie, nie wyjdziemy.
Jezu.
O kurde!
O!
Dzwoni na psy, uciekaj!
O, chodź tu!
Ty, ty policjant!
No, nie ma.
Bigo, bigo, bigo! Dawaj go! O kurde.
Och!
No to wyszło. No. <laughs> To dobry pierwszy dzień. No niestety nie wyszła nam ta nocka, Pablo. Coś chcesz powiedzieć, co poszło nie tak, twoim zdaniem?
No poszło coś.
Aha, no to fajnie, dobra. Zamówmy sobie narzędzia. Widzowie, jest lipa. Jest lipa, bo nie mamy kasy. Mamy pięćset, yy, nie, no niecałe sześćset powiedzmy mamy. Kupuję zestawy i tyle, no. Dwa zestawy. Nie biorę apteczki, nie biorę nic więcej.
Bierz zestawi, ruszamy. Dobra, Pablo, mowa motywacyjna. Słuchaj, ma terminy nas gonią. Szef będzie zawiedziony. Mamy ponad pięćset dolarów do zrobienia. Mamy ostatnią noc. Postarajmy się, dajmy z siebie wszystko. Ruszamy. Au! Zmotywowało cię to, czy nie?
Mhm, tak.
No to dobrze, to git.
Zmotywowało mnie, dokładnie tak.
No i git, to ruszamy. Podejście drugie do nocki. Ruszamy w to samo miejsce. Jazda.
Teraz się uda może.
Teraz się uda, ale po cichutku, po cichutku. Kucamy, pamiętaj.
Cichutko.
Pomyśl, że to jest prawdziwe życie, to w końcu symulator.
Prawdziwe życie?
Tak, no. Pomyśl sobie, że jak nas aresztują, to idziemy siedzieć. I nie aresztują cię wtedy. Ty, Pablo, coś ty zrobił.
Ale dobra, ona teraz wybiegła.
<laughs> Dostałeś kamieniem w łeb. To otwieraj to. Dawaj.
Czekaj.
I, i, idź, idź, a ja będę patrz.
Bijemy jej.
O! Leją, leją, leją! Chlastają! Kurde!
Ile?
Zdupczamy, zdupczamy! Pies!
Ile ona ma...
Kur...
Ile ona ma H P?
Jest po nas. Jest po nas, Pablo.
No.
Ja ginę na pewno.
No.
Policjant jest za mną.
Uciekaj, on cię, on cię goni, ale to jest ten, to jest ten taki słabszy.
On dzwoni na psy.
Uciekaj, nie daj się.
Ja nie mam staminy.
Gonią cię we dwóch. To możesz uciekać bez staminy i tak.
Holender.
Policja, policja, policja cię goni. Zgubili cię.
No nie.
Oj, biegną znowu.
Chyba ten, co strzela, mnie goni teraz.
<laughs> Tak, pierwszy jest ten, co strzela. I rzucę w nich kamieniem.
Dobra, chyba teraz ich zgubiłem.
Rzuciłem kamień obok nich. O kurde, mnie chyba gonią teraz. O nie.
Dobra, uciekłem.
Ty biegną po mnie teraz.
To dobrze, ciebie mogą gonić.
Aha.
Plan jest taki, jeżeli, jak działamy w dwójkę, to za dużo hałasujemy. Musimy działać w pojedynkę pod osłoną nocy i cienia.
Jak w jedynkę?
Spotykamy się o godzinie piątej rano, szóstej.
Nie, szóstej, bo można być... Bo można nawet nie być w busie, on po prostu sam odjedzie i tyle.
Aha.
Nie trzeba być w busie chyba.
Jakiś dziad. Nie! Nie zauważ mnie, proszę.
Tu się do domu wkradam.
Otwieram te drzwi. Ja otwieram drzwi do dziadka Mroza. Ten zamek ciężko idzie, ty. Co jest?
Ja do piwnicy idę.
O. Cichutko. O kur... Baba w kiblu. Wchodzę do piwnicy. O nie! To jest zły pomysł. Czemu tu jest taki burdel?
No ja.
Aha, i tu nic nie ma. O kur...
Robi się gorąco, ktoś tu wszedł. Okej, banknot, garnek, Forsa, Motorola. Zaraz dzwonię gdzieś. Że se stąd pójdzie zaraz. Ja tu mam babę. Poszła se, dobra. I wchodzimy teraz my tam. Ekspres do kawy. Karta kredytowa, ale nie mam na niej miejsca. Aha, bo ja mam kamień. A
Kurde!
aresztowali cię?
Nie. Jadą tu.
Banknot. Dobra, ja wywalam ten śrubokręt chyba, żeby mi się zmieścił. Telefon starego człowieka!
Ja idę do tego domu na...
Co to jest?
No, no czego nie rozumiesz? Telefon starego człowieka.
Ja muszę teraz stąd wyjść. Czy mi się uda?
Drogie perfumy.
O cholera! Dziad się wkurzył! Oj, baba!
Nie, to...
Kurde, puść mnie! Pies! Fuck! Jest po mnie, Pablo. Kur... Nie bij mnie!
Nie.
O kurwa! <laughs> Nie, nie! Kur... Goni cię baba. Ruszaj od razu.
No tutaj przywalę.
<laughs> Ten bije babę. Dobra.
No.
O Jezu, bonus piętnaście dolarów. Co to jest? No niestety nie idzie mi dobrze ten... E, ta robota. Ty, konopie.
Aha, wszystko wziął.
I wyrzucamy to. Dobra, zamykam to. Ile kasy? O! Mamy to.
O, odeszli.
Git. Udało się, Pablo.
Jest.
Teraz cztery tysiące musimy. Dobra, mamy tysiąc kasy. I trzeba to jakoś zainwestować.
Ciekawe, chcę zobaczyć coś.
Kupujemy jak najmniej, żeby mieć kasę. Czyli kupujemy wytrychy, znaczy no, proste zestawy włamywacza
Weź kij baseballowy. Mówię ci, będziemy mogli bić szybciej.
i kij baseballowy. Dwa weźmiemy.
Dwa weź. No. To będziemy mogli bić policjantów.
Dobra, i wtedy...
Jakby to, jakby to nie jest, to nie jest dobre oczywiście.
To nie jest dobre, a robimy to w grze, także pamiętajcie, widzowie, policjantów nie bijemy.
W ogóle to komputerowe nas.
Dobra, bierz sprzęt.
Ale ja tego nie wezmę, po co to wziąłeś?
Łej.
To weź ten zestaw odłóż do tego. Do tutaj.
Ej, jak unik?
No jak to się będzie, będzie bił, to możesz prawy kliknąć.
Ej!
Po...
On się, on się psuje, jak rzucasz nim.
No nie! Połowę już mam prawie. Co za gówno. Dobra. Szybka, szybka ta. Szybki zarobek teraz robimy, dawaj.
Tak, lecimy i dawaj do tego do garażu i wbiegamy. Do tego do garażu.
No, lejemy go.
A, wzią a wziąłeś z drugiej strony? Może lepiej. Bo tam są bogatsze domy.
Damy drugą stronę.
Tam są te, gdzie ten dziadek... Ten <laughs> dziadek mróz się złapał.
Tu widziałem jakieś zadania od razu.
Ty. Dobra, chodź. Do tego tutaj po lewo, we dwóch chodź.
No to dawaj. A i zaraz ja tutaj yy, wytłumaczę mu pałką, o co nam chodzi.
Tak.
Tylko pamiętaj, że tu są dwie osoby, wiesz?
Prosty zestaw.
Otwieraj. Kamera!
O! Ale dobra, nie widzi nas, nie widzi nas, nie widzi nas.
Po kamerze. Wiki.
Jak ty kija teraz prawie... Mogłeś kamień wziąć.
O nie! Ale jak poleciał.
Kij se złamał.
Zaraz złamię na dziadka głowie tutaj. O, dawaj, łamiemy go, łamiemy go.
Laptop. Lak...
Dawaj.
<laughs> trzy, dwa, jeden. Dobra, ja włamuję się do tych prawych.
To dawaj, no, włamuj się, ja tutaj przeszukuję. Idę, idę połamać babkę.
Nasiona konopi. Ale on się obudzi zaraz.
Idę babkę łamać. No i dobra, no.
Chodź tu. Ja go nie pobiję drugi raz.
Pobijesz. Szybko, baba leży. O, jakiś ten. Obrazy, ty.
Ty o.
Bigo! Ej, ja mam obraz! Kurde! Uciekamy!
Ja!
No nie!
No nie!
Jaki pech!
Nie dam się wam złapać! Albo dam. Nie!
Da Fuck, no i mnie, no k... Dawaj go!
Kurde, dobrze!
Dobrze, dobrze, uciekaj!
Jest!
Ty, ty go zabiłeś! Patrz, paralizator!
Paralizator! Musimy to wziąć.
No.
Ale dlaczego są strzałki paraliżujące?
Aha, a to się zużywa, czy nie?
No tak.
osiem na sto czternaście. No i jestem i witam w krainie żywych. Sprzedajemy to wszystko, dawaj.
Ten zestaw włamywacza i ten kij baseballowy już możemy wywalić.
Czemu?
O.
Oho.
<laughs> Ta, ten zestaw włamywacza już go wywalę tutaj, tak? Bo on się nie, nie przyda. To weź, dobra, odsyłam.
No, dwa, dwa baseballe, dwa zestawy mogą być, no.
A mamy już ponad.
Skupmy się i doprowadźmy to, <laughs> doprowadźmy ten dzień do skutku. Musimy bardzo dużo ukraść.
Skupmy się.
Starajmy się nie striggerować tych ludzi.
Skupmy się.
Dobra, jakie to były zadania? Zniszcz lampę, zniszcz lustro w łazience. To jest na adresie sto jeden, sto jeden zniszcz lustro. sto, sorry, sto dwa, sto dwa.
A gdzie jest sto jeden? Tutaj jest sto jeden, o kurde. Policji, nie ma policji. Nie ma tej baby, chodź, nie ma tej baby.
Dobra, lutujemy tu wszystko.
Musimy tego, jak to się nazywa, wziąć.
Hasło osiem siedem dwa osiem.
Hasło jakie? osiem siedem dwa osiem, osiem siedem dwa osiem. O. Policjant, policjant!
Lejemy go.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jakie było hasło? osiem siedem dwa osiem.
osiem siedem dwa osiem.
Dobra, uważaj, bo oni tam będą biec. Chodź, tutaj się chowamy na razie. Jezu. Po co ci ten paralizator?
To policja tutaj nie idzie.
Ej, mogliśmy te strzałki kupić w sumie.
No mam jedną.
Przecież. Aha. W sumie kupiłeś oczywiście.
No nie no, wcześniej kupiłem w poprzednim odcinku.
To Dobra, chodź.
No można iść.
Dobra. Nie ma ich. Idziemy.
Uważaj, bo tam jest babka. Dawaj tutaj, do domu naprzeciwko.
Czekaj, piwnicę potrzebujemy.
Ej, tu jest ten dom, czy to nikogo nie ma? Tu można darmową kasę zrobić.
To idź tam.
To jest ten dom, co z chwilówkę se spłaciłem w nim. O cholera! A nie.
Obraz, red smoke jakiś. Red stroke. Drukarkę mam.
Drukarkę?
No.
Ale z ciebie cel. Dobra, wiesz co? My chyba będziemy musieli kupić te informacje.
Czekaj. No jak ci o tym mówiłem, to mówiłeś, nie, nie musimy.
Wrócił gościu do domu, a ja tu jestem.
Ja safe robię, więc czekaj. osiem trzy osiem cztery.
Coś podejrzewa.
Kurde, no znowu.
Mam złotą kartę. To jest bardzo dużo kasy.
A co, a co nadaje ta złota karta w ogóle?
Kasę.
No jak to? Dałem osiemdziesiąt cztery i mi wyłączyło nagle. I się okaże, że w sejfie są sławki za pięćdziesiąt.
No.
Albo dwadzieścia złotych w banknocie. I tyle było. Jest, otworzyłem. <laughs> Telefon i dwadzieścia złotych. Ale się opłacało.
Dobra, gościu wyszedł z domu.
Telefon i dwie dychy, dużo, co?
Okradam go. Bardzo, no. Tu nic nie ma więcej. Dobra.
Gdzie, gdzie był bus? W tą stronę? Nie, w tamtą.
Ja mam wino, ej, weź tutaj, weź tutaj ten obraz.
Czekaj, nie mogę, bo ja mam full ekwipunek, a tam jeszcze jest dużo rzeczy do przeniesienia. No, karta pięćset kosztuje.
Ej, chodź, weź te wino z ulicy.
Ty chyba prawie rozwaliłeś w ogóle tym rzutem.
Nie da się chyba rozwalić tego, rzucając.
No. Kupę kasy tam mamy.
Mikrofala.
Dobra, dawaj.
sto, sto pięćdziesiąt i trzysta. A dobra, ten smartfon za, za trzysta w sejfie, to się opłacało jednak.
Jeszcze możemy jakiś dom obrabować. Myślę, że tutaj on, on też był dosyć łatwy.
Mamy dużo czasu jeszcze, więc możemy dużo. Ja bym do tych dziadków chciał, bo oni tam mieli piwnicę tą taką, ten kod.
Jest dwie w tym.
O kurde.
To jest kasa.
Dobra, ja idę od tyłu tam.
Kurde, nóż do szyb. Nóż do szyb. Chyba dupa. Nie, jest tutaj wejście.
Dobra, ja... Fabrycznie nowy monitor L E D!
O, zarąbiście.
O Boże. Pa, chłopie, co ja niosę, patrz. Patrz przez okno. Zobacz. Siema.
Ja.
Jezu.
Otworzone drzwi?
Ta.
Które?
No.
Juch? O cholera, nie da się.
Otwieraj to. Ała! Nie!
Niech to otworzy!
No nie, nie! Nie, nie może monitora stracić.
No nie, G G.
Nie.
Nie ucieknę stąd.
Ej, przeskocz z, z jacuzzi, no!
Nie mogę skoczyć.
Skocz. Bo nie masz staminy. Dobra, i przeskocz. Nice, dobra. I ubiegnij tam, no. I tam wróć się.
O masakra, ty.
Jezu, i uciekaj. I, uciek i uciekaj z tym, uciekaj z tym. On te drzwi zamknął. A tam monitor jest. Nie wchodź tu, idź po monitor od razu. On kosztuje sześćset dolarów. O kurde.
Okej.
Hello? You'll regret that.
Ty czaisz jakie N P C ty? No i jest szósta.
Jakie?
No oni wiedzą dokładnie, gdzie ja jestem, z drugiego końca mapy.
N P C ty?
To nie jest normalne.
Dobra, to idź szybko po ten monitor. Idź szybko.
No nie mogę, popatrz.
Zdąży go jeszcze. Pobij go, masz ten monitor, ten, no. Uciekaj mu. Jest. Otwieraj to i bierz ten monitor i od razu zwiewaj. Tylko schowaj się z nim, bo on tam biegnie. Policjant tam biegnie, uważaj. Ty masz jeszcze rzeczy.
Wytrychu nie bierz, weź radio te tam po lewo. Za tobą.
Walić to radio, Pablo. czterdzieści sekund, dobra, dam radę. O Boże, jaki dzień.
Jezu, co to było?
Ja myślałem, że już po nas. Patrz, ile ja mam H P.
Ile?
dwieście siedemdziesiąt.
Ja. Mniej niż ten telefon z sejfu.
Co za gówno. Ja nie wiem, czy my damy radę.
dwieście siedemdziesiąt.
Mamy jeszcze jeden dzień. Ile dostaniemy tutaj kasy? Dawaj, przerzucimy to i zobaczymy, ile kasy z tego.
Dobra, bierzemy to. Paralizator wziąłem. A, bo te wino będzie tańsze, bo ono jest już uszkodzone w połowie ponad.
No tak, było uszkodzone.
Zaawansowane włamywanie, mogę to zrobić?
E, możesz, no.
No i zrobiłem.
Dobra, ja też tam dam tą złotą kartę, no. Walić to. Ile? Trzymajmy kciuki.
Ile?
Oje.
O! Jezu, trzy tysiące!
Dobra, damy radę. Damy radę. Ty! Bonus ze złotej karty, co?
Ej, co? Ej, weź go zobacz, co to jest.
To a tu z lewej, tak?
Musisz na, musisz na głównym ekranie po lewo, no.
Ceny w sklepie zmniejszone o dwadzieścia pięć procent. Ej, spoko.
U. Ej, ile to teraz kosztuje? Od się pokaż.
To jest bardzo dobre.
Kij baseballowy siedemdziesiąt pięć, prosty zestaw siedemdziesiąt pięć, apteczka trzydzieści osiem.
Ojej, super. Super. No to to jest super.
Drabina trzydzieści osiem, ona się przyda potem.
No, dobra. No to co?
Robimy ten lep...
Dawaj. Robimy ostatni dzień, skupienie. Dobrze nam idzie.
Ale nie, kup coś, kup coś, kup coś na początku, bo ja nie mam nic.
Jak nie masz nic, tam ci wyrzuciłem kij baseballowy twój i, i zestaw do złamowań.
No. Gdzie? A, tutaj.
Dawaj.
Dobra, mam.
Dobra. Skupienie. Że, żeby szef się nie wściekł. Mamy ostatni dzień na zbicie kokosów.
siedemset potrzebujemy.
Także zbijmy kokosy. Ja bym poszedł do tego domu. Tutaj gościa nie ma nigdy. Dawaj.
To idź do tego naprzeciwko, ja do tych dziadków idę. No to oni mi się wydaje.
To nie oni.
Mam chyba najbogatszy dom z wszystkich, tylko musisz tutaj przyjść.
No czekaj, przecież rabuję tutaj. Tu jest masa rzeczy. Teraz typ tu wraca. Uważaj.
Gdzie? On nie wraca. Jest po prostu w domu w środku.
Ja biorę te rzeczy już do wana. Do busa. Do tira.
Dobra, już ja go pobiję.
dziewięćdziesiąt, trzydzieści, czterdzieści osiem.
Oj, ała. No nie!
Nieźle, nieźle.
<laughs> A ty mi nawet nie pomogłeś, tylko się patrzysz z tym telefonem w ręce.
Ale to jest dziwne, że niektórzy padają na hita z baseballa, a niektórzy nie padają nawet na pięć.
No. Ciekawe, od czego to zależy.
Jak była ta baba, to na jednego padła. Albo kamieniem, weź kamień i rzuć tą kamerę tam na górę.
Ale jej się nie da, nie da rzucić w nią.
Da się.
Nie, bo patrz. Ona jest tu. A ty mogę rzucić, czy nie? Dobra, wychodzę stąd.
Musisz siedemset nazbierać, pamiętaj. Co najmniej.
Co muszę?
siedemset nazbierać co najmniej. Dobra, brakuje nam właśnie siedemset. Inaczej będziemy zwolnieni.
Spokojnie. Masz do czynienia z profesjonalistą.
Dwa.
Uj! Czytelnik. Wiesz, z czym się rymuje czytelnik?
No z czym?
Celnik.
No.
Mam. Kurde, uszkodziłem ten wazon.
Brawo.
trzydzieści dziewięć tylko. Tu jeszcze ten telefon był. O, będzie tu telefon? Nie. Cicho. Robimy tutaj rabunek. Proszę, żeby tu coś było.
Ale, ale kradniesz.
Aha. Super, dużo tutaj pokradnę.
No, bardzo dużo.
Wow.
Spłacisz chwilówkę.
Wow, super. Pokradłem. Nie ma nic.
To idź do innego, bo przegramy.
Ale było blisko. Aha.
Czy ty nie trafiłeś w kamerę?
<laughs> Dajcie mi tu coś.
Nic na pewno nie będzie. A jest tam kod do wyłączenia kamery. <laughs> Aha, tak. <laughs> Już włączyłeś. Uważaj na pułapkę, o ile jest.
I patrz teraz, jak ja daleko tam mam, nie? Ja muszę to użyć. Może tu coś jeszcze znajdę.
Jezu. Oj.
Powiem ci kiepsko. No nie mam czasu już.
Coś. Masz y, minutę.
No nie, no tu nie jest, tu nie jest wystarczająco na pewno.
To weź szybko biegnij.
Wracam tam. Dobra, ryzykuję.
Jezu.
Aha!
<laughs> Opona jest droga chyba.
Tu nic nie ma.
Chyba sto kosztuje. Bierz sejf, otwieraj, sejf otwieraj.
Nie zdążę, co ty?
Dobra, bierz tą oponę i uciekaj. Albo szafkę otwieraj z tobą. Szafkę masz.
Jaką szafkę?
Jest. Ja.
Oponę bierz!
Dobra, walić. Uciekam już. Ale pech.
Oby było siedemset. Strasznie słabe były życie teraz. Takie strasznie...
No, bardzo słabe. Dobra. Trzymajmy kciuki.
Ile?
sto dwadzieścia sześć, siedemdziesiąt pięć. Dobra. Chwila prawdy.
Dobra, może będzie.
Wartość zebranego łupu. Dobra, mamy to.
Mamy!
Mamy.
Mamy! Na styk prawie.
Ło, o Boże. Dobra, i ile my zarobimy z tego w sumie? Ale ciężko to idzie, cholera jasna.
Jakoś... Jakoś...
Okej, dawaj, wnosimy te rzeczy i kupujemy tamtą mapę.
Ale to była najcięższa runda dotychczas.
No to prawda. A teraz będzie tylko ciężej, nie?
Tylko konopie się nabierzemy, czy nie?
Nie, chyba że braknie. Zobaczmy.
Nie braknie.
Nie braknie, dobra.
Dobra, i finalizuj. Ile będzie? Ile dostaniemy?
tysiąc dziewięćset. W sensie no, prawie dwa tysiące.
To idziemy na tą mapę, czy to, to, to kupuj tą mapę już może.
No kupuję. Mamy to.
Jeden punkt umiejętności.
Ej, jakieś napady teraz możemy. Ale to sobie sprawdzimy w kolejnym odcinku. Także co, byli z państwem PixelMax i Pablo, pięściarz, sławny pięściarz. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiamy serdecznie. E, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo.